Kochani, witamy Was serdecznie, wspólnota Legion Małych Dusz. Witamy. Dzisiaj tematem naszego spotkania jest miłość. Co mówi świat o miłości? Co mówi Pismo Święte o miłości? Co mówi Jezus o miłości? Bóg jest miłością, a zatem miłość jest osobą. Miłość ma inteligencję, ma rozum. Miłość jest najpiękniejszą, najwspanialszą osobą, jaką możemy kiedykolwiek spotkać. Zapraszamy dzisiaj na dzisiejszy film Miłość, która się objawia, którą przynosi Jezus, miłość, którą pokazuje nam Jezus Chrystus. Zapraszamy. Miłość, która ratuje, która może wyprowadzić cię z każdego problemu, z każdego udręki, cierpienia, depresji. Miłość jest najpiękniejszą, najpotężniejszą siłą w całym wszechświecie. Nie ma większej mocy i siły niż miłość. Zapraszamy na dzisiejszy odcinek. Kochani, ale na początku y, mówimy o tym, co mówi świat dzisiejszy o miłości, jak postrzega dzisiejszy świat, jak to słowo rozumie. Jakbyśmy kogoś zapytali się na ulicy, co by powiedział o miłości?
Miłość w dzisiejszych czasach jest trochę pomylona. Ja myślę, że trochę to wygląda jak taki handel między ludźmi, że ja tobie coś dam, wtedy coś uzyskam. Wchodzimy w relacje, bo nam się to opłaca. Wchodzimy w relacje, bo społecznie czujemy, że tego od nas się wymaga. Wchodzimy w relacje, bo y, nie mamy zupełnie innego pomysłu na nasze życie. I przez to też podejmujemy złe decyzje, y, wybieramy nieodpowiednie osoby.
Mhm.
Potem te relacje się psują i czujemy się nieszczęśliwi, szukamy znowu, bo znowu jest pustka i, i to tak się może kręcić i kręcić.
Mhm. Mhm. Mhm.
I pewnie Pan Bóg w tym znajduje taki sposób, że dopuszcza te takie smutki i dzięki temu możemy się wreszcie zorientować, czym jest miłość.
Mhm. Najczęściej dzisiaj miłość, kiedy mówi się to relacja między mężczyzną i kobietą, tak? To, to już dalej pójdzie nawet między kobietami, między mężczyznami. Czyli coraz bardziej to słowo się degraduje. Właściwie nic poza tym się nie widzi, jako uczucie tylko i wyłącznie. Aż później niektórzy dochodzą do nihilizmu, mówią, że w ogóle miłości nie ma, to w ogóle nie ma miłości.
Ważne są emocje, jakaś taka wysoka bardzo amplituda, która nakręca ludzi, ale jednocześnie tak spala jakoś tak zwyczajnie.
No. Mhm. Mhm. Też spala, tak.
Miłość, miłość jest mylona z zakochaniem często, a wtedy szuka się siebie w relacji z drugim człowiekiem.
Miłość. Mhm. Mhm.
Nie żyje się dla drugiego, nie traktuje się miłości.
Mhm.
Miłość się traktuje jako uczucie bardziej, niż y, ofiarę, tak?
Tak.
To, czyli no, to, co naprawdę jest sensem miłości, to, co jest miłością,
Mhm.
Chodzi o to, żeby fajnie się poczuć.
ofiara z siebie dla drugiego człowieka.
Mhm.
Y, a teraz obecnie miłość jest często mylona właśnie z zakochaniem, z uczuciem, z chęcią znalezienia siebie.
Albo nawet miłość jest po prostu postrzegana jako przyjemność, już tylko przyjemność i nic więcej, tak?
Przyjemność. Dokładnie.
Samo spełnienie, samo zadowolenie.
Mhm.
Mhm.
No, ludzie niewierzący mylą miłość z etyką. Yy, oni też wierzą, że miłość jest przemieniającą siłą. Yy, jednak mają inne yy, poglądy na temat miłości. Yy, my, chrześcijanie, nie wierzymy, że świat przemieniają zasady etyczne, choćby były najwyższe. Miłością jest dla nas Bóg.
Czyli miłość jako siła ludzka, taka typowo siła moralna, ludzka, etyczna i tylko tyle, tak?
Tak.
No, tu jeszcze możemy dalej schodzić w degradację miłości, pornografia, prostytucja, to dzisiaj jest bardzo dużo tego, tak? Handel ludźmi za tym idzie. Świat coraz bardziej upada w tym kierunku. Miłość jest najpiękniejszym darem, jest najpiękniejszym, wspaniałym darem, który dał Bóg człowiekowi, a jednocześnie może być najbardziej upodlona ta zdolność człowieka i to dzisiaj widzimy, jesteśmy świadkami w dzisiejszym świecie. Ale kochani, przejdźmy do tego, co mówi Jezus, co Jezus nam objawia o miłości, bo Jezus mówi, że Bóg jest miłością. Mój Ojciec jest miłością. Kto mnie widzi, widzi Ojca. Czyli kiedy patrzymy na Jezusa, widzimy, jaki jest Bóg. A Bóg jest miłością. Kochani, a zatem miłość jest osobą, ta miłość Boża jest osobą, bo Bóg jest osobą. Miłość ma inteligencję, ma rozum, ma wolną wolę. Jest najwspanialszą, najpiękniejszą osobą, jaką możemy sobie wyobrazić. Kochani, gdyby ludziom dać takie zadanie na całym świecie, całym świecie dać ludziom zadanie, niech każdy sobie wyobrazi Boga, jakiego chce. Niech każdy sobie wymyśli Boga, yy, jakiego chce. To żaden człowiek nie wymyśliłby Boga bardziej wspaniałego, pięknego, kochającego niż ten, który jest. Nikt nie wymyśliłby Boga bardziej wspaniałego, bo Bóg jest miłością. Nie może być coś piękniejszego niż miłość, coś wspanialszego miłość, coś bardziej kochającego niż miłość. Bóg Ojciec jest samą miłością. I tak naprawdę Jezus Chrystus, który przyjął ciało ludzkie z Maryi Dziewicy, to jest miłość, która stała się człowiekiem.
Miłość, która stała się człowiekiem, zamieszkała pośród nas. Jezus cokolwiek czyni, cokolwiek mówi, robi to z miłości. Robi to, właściwie tam jest miłość w tym obecna. Ale jednocześnie uczymy się od Jezusa, czym jest miłość. To nie jest tylko takie słodkie uczucie, takie miłe. Zobaczmy, jak Jezus jest wymagający, jak rozmawia z faryzeuszami, ale jak miłość również jak łączy się z cierpieniem na krzyżu. To jest pełnia miłości. Największe objawienie miłości, jakiekolwiek miało miejsce, jest na krzyżu. Kiedy serce Jezusa zostało przebite. To jest najpełniejsza miłość. Miłość, która przychodzi z nieba, jest między nami Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. Miłość miłosierna. I taką miłość chcemy dzisiaj poznać, taką dzisiaj miłość Jezus nam objawia i ta miłość nas ratuje z każdego naszego problemu. Jezus mówi, że nie ma większej mocy niż mój Ojciec w niebie, a Ojciec w niebie jest miłością. Nie ma większej mocy niż miłość Boża, miłość Jezusa Chrystusa. Posłuchajmy teraz o tym, co mówi teraz Jezus Chrystus o miłości.
Tutaj w orędziu Jezus mówi o tej różnicy właśnie pomiędzy miłością prawdziwą a miłością tą człowieczą. Miłość Boga jest prawdziwa, miłość człowieka jest wyłączna. Miłość Boga daje, miłość człowieka nie przestaje oczekiwać. Dawanie i oczekiwanie może złączyć się jedynie w ofierze. Poświęcenie, jak małe by nie było, zbliża duszę do czystej miłości, która odejmuje jej część jej samej, by dać w zamian głębsze poznanie tego, co mnie porusza, miłości braterskiej. Jakże bardzo jej brakuje. Gdyby ludzie częściej wchodzili w siebie samych, byliby z pewnością przerażeni tym, co by tam zastali. Wymienię jedynie egoizm i pychę istoty ludzkiej, równą pokorze ich Boga. Dawajcie miłość w życzliwości, którą zamieszkuje jedynie miłość. Nie podoba się wam ten czy ów, idźcie do nich jak dobry Samarytanin. Zamieniajcie w czyn to, czego was nauczyłem, gdyż zaprawdę powiadam wam, słowa modlitwy, jak piękne by nie były, nie znaczą nic w moich oczach bez uczynków, które dowodzą dobroci piękna serca otwartego na wszystkich.
Pan Jezus zaprasza do tego, <clears throat> abyśmy tę miłość realizowali w uczynkach. Miłość bez uczynków jest martwa, tak jak wiara bez uczynków jest martwa. Dlatego tą miłość, którą otrzymujemy od Boga, źródłem miłości jest zawsze Bóg. On jest pierwszym tym, który kocha, pierwszym, który nas podnosi, umacnia nas, daje moc, siłę, ale skoro nam daje Bóg miłość, to mówi Jezus, idźcie do swoich braci, dzielcie się miłością, dzielcie się słowem, czynem, tym, co macie z braćmi i siostrami.
Prosimy jeszcze o komentarz. Tutaj mamy teraz słowo świętego Jana, z listu świętego Jana, gdzie Duch Święty nam mówi, objawia, kim jest Bóg, najpełniejsza, najgłębsza tajemnica Boga. Bez Chrystusa tej tajemnicy byśmy nie mogli poznać.
Umiłowani, umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. W tym objawia się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. W tym przejawia się miłość, że nie my miłuje, umiłowaliśmy Boga, ale że On nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Umiłowani, jeśli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy się wzajemnie miłować. Nikt nigdy Boga nie oglądał. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Poznajemy, że my trwamy w Nim, a On w nas, bo udzielił nam ze swego ducha.
Udzielił ze swego ducha, tym duchem jest miłość. Człowieka napełnił miłością. I człowiek ten dar od Boga może różnie wykorzystać. Może wykorzystać jak każdy dar na dobro, czyli służyć miłością drugiemu, ale może wykorzystać też na zło. <clears throat> Bóg dał człowiekowi wolność, niestety tą wolność możemy tak wykorzystać. Ale najważniejsze słowo z tego, Bóg jest miłością, Bóg jest miłością. Radujcie się, cieszcie się. Mamy najwspanialszego Boga, jaki mógł kiedykolwiek istnieć. Bóg jest miłością, Bóg jest światłością, miłość jest światłością też, tak? Miłość jest światłością, jest mocą, siłą, którą objawia się w Jezusie Chrystusie. <clears throat> W Jezusie poznajemy, kim naprawdę jest miłość. Miłość jako osoba, jako osoba Boża. Duch Święty jest miłością, który stwarza człowieka, napełnia mocą i siłą. Kochani, tak naprawdę, jeżeli człowiek posiada Boga, posiada miłość w sercu, ma wszystko. A gdyby miał wszystko, cały świat by zyskał, wszystkie pieniądze, a nie miał miłości, straciłby miłość w sercu, to nie ma nic. To jego życie jest przegrane, jest, jest smutny, jest przegrany po prostu. Może wszystko może mieć, ale jak nie ma miłości, to nie ma nic. Miłość tak naprawdę jest przeciwna egoizmowi. Tak ważne, żebyśmy właśnie walczyli z naszym egoizmem, z takim koncentrowaniem się na sobie. Miłość jest też w dzieleniu się, w udzielaniu się drugim człowieka. Ale najpierw musimy przyjąć, kochani, kiedy słuchamy Słowo Boże, To Bóg w tym Słowie daje nam ducha. To Słowo Boże niesie ducha, Słowo Boże niesie miłość w sobie. Dlatego ważne jest słuchanie, czytanie Słowa Bożego. Dlatego czytamy te fragmenty, może troszkę za długie, mam nadzieję, was nie nudzą, ale czytamy je dlatego, że to Słowo niesie w sobie ducha. Udzielił nam ze swego ducha, kiedy słuchamy Słowo Boże. Słowo Boże niesie w sobie miłość. Kiedy słuchamy Jezusa, On napełnia nas swoim duchem.
I tą miłość Bożą też widać właśnie w kontakcie z drugim człowiekiem. Nie można kochać Boga i nie kochać drugiego człowieka. To się robi taka wymiana natychmiast i jest to wtedy, możemy to odczuć, że nie chcemy nic od drugiego człowieka.
Mhm. Mhm.
Chcemy po prostu go tą miłością Bożą ukochać i chcemy, żeby był szczęśliwy, radosny i nic nie potrzebujemy, nic nie
Mhm. Mhm.
W zamian.
oczekujemy, tylko chcemy dawać. I to tak przemienia pięknie, zresztą czytanie słowa przemienia serce właśnie.
A z tym darem, z tym bankiem Bożym, niebieskim ban- bankiem jest yy, tak dziwna rzecz, że jest odwrotnie niż na ziemi, że im więcej dajemy, tym więcej
Tak.
Mhm.
otrzymujemy, tym bardziej się serce nasze napełnia. Chociażby warto popatrzeć na Jana Pawła drugiego, prawda? Ile on pracował i mówił, głosił, miłości przekazywał. Im bardziej dawał, tym jego serce pełne było miłości. Że ludzie przychodzili do niego, lgnęli do niego bardzo, no bo tam była miłość. Im więcej dajemy, tym więcej w nas miłości jest. I odwrotnie, im się bardziej zamykamy, bo się boimy, że stracimy coś tam w naszym sercu, no to tym mniej mamy w sobie tej miłości, tego dobra duchowego.
Tak jak miłość w modlitwie świętego Franciszka.
Mm.
Izajasz pisze: <clears throat> nie lękaj się, bo już się nie zawstydzisz. Nie wstydź się, bo już nie doznasz pohańbienia. Raczej zapomnisz o wstydzie twej młodości i nie wspomnisz już hańby twego wdowieństwa. Na krótką chwilę porzuciłem ciebie, ale z ogromną miłością cię przygarnę. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju, mówi Pan, który ma litość nad tobą. Miłość Boża jest jak skała, jest czymś trwałym, nie jest ulotna. Kojarzy mi się to z jazdą przy pomocy G P S-u. G P S wskazuje nam najprostszą, najkrótszą drogę, żeby dotrzeć do celu. I taki jest Pan Bóg. Celem naszym, naszego życia jest zbawienie i On prowadzi nas takimi drogami i wskazuje nam takie ścieżki, żeby droga do osiągnięcia zbawienia, do życia wiecznego była dla nas najprostsza do osiągnięcia. Ale człowiek często wybiera sobie inną drogę.
Wydaje mu się, że na skróty. Okazuje się, że to jest droga dużo trudniejsza i wtedy Pan Bóg wcale nas nie zostawia. G P S też od razu wskazuje inną drogę, chociaż jest ona dłuższa, może, może właśnie bardziej wyboista, ale, ale właśnie nas, Pan, Pan Bóg ciągle jest z nami, mimo że nie zawsze my jesteśmy z Nim, nie, nie zawsze chcemy być z Nim, czasem wybieramy właśnie inną drogę.
Mhm. Mhm. Tak, zgadza się to. Mhm. Tak. Tak. Tak, zbawienie to jest relacja z miłością, z Bogiem. W niebie jest relacja z miłością, bo Bóg jest miłością. Kochani, i drogą do zbawienia jest miłość. Jezus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Czyli miłość, która stała się ciałem, jest drogą do zbawienia. Miłość. Jeżeli żyjemy miłością, realizujemy tą miłość, którą objawia Jezus, On sam jest tą drogą i drogą do miłości jest miłość. Drogą do zbawienia, do nieba jest miłość, bo w niebie jest tylko miłość. Tam relacja z miłości z Bogiem i z drugim człowiekiem, ale jeżeli tą miłością żyjemy tutaj na ziemi, zawierzyliśmy miłości Bożej, bo wszystko uchodzi na ziemi oprócz jednego, oprócz odrzucenia miłości Boga. I to widzimy, że Jezus faryzeuszom nie mógł pomóc. Oni zostali tacy, jacy byli. Pomagał biednym, pomagał cudzołożnicy, przebaczał jej. Ona przyjęła miłość Boga. A ludzie, którzy mieli zatwardziałe serce i w tym zatwardziałym sercu do końca byli niewzruszeni, Jezus nie mógł tu nic zrobić, nie mógł ich zmienić. Nie chci-, oni nie chcieli tego zmienić, ponieważ odrzucili Bożą miłość. Wszystko uchodzi na ziemi oprócz jednego odrzucenia Bożej miłości. Kochani, to był pierwszy, pierwsza część naszego filmu o miłości. Zapraszamy na drugą część. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, do oglądania nas. Ufam, że te słowa również Tobie pomogą, podnoszą na duchu, dają siłę, dają moc, dają wiarę. Jak zawierzysz Jezusowi, wszystko jest możliwe. Wszystko możesz, mogę w tym, który mnie umacnia. I ani śmierć, ani nagość, ani głód, ani prześladowanie nie jest mnie w stanie oddzielić od miłości Boga, który pierwszy mnie umiłował i za mnie wydał samego siebie. Amen. Muszę kończyć, bo już mi zaczyna <laughs> brakować śliny. Amen. Do zobaczenia, kochani. Zapraszam na następny film.